Siemaneczko, witajcie. Pierwszy odcinek z naszego tutoriala Heroesowego. Yy, nazwiemy to Heroes trzy od, od zera do bohatera. O, piękna nazwa, nie potrzeba nam lepszej. Yy, bo gra jest yy, klasyczną grą turową w świecie fantasy, w której yy, budujemy zamki, rozbudowujemy zamki, budujemy armię, podbijamy innych. Bardzo proste, tutaj nie ma jakichś, teoretycznie nie ma jakichś tutaj dużych yy, zawirowań i dzisiaj sobie porozmawiamy odnośnie tego tutaj ekranu. Yy, używam H D Moda, yy, w kolejnych materiałach wam opowiem, jak zainstalować mody, jakie mody polecam, w jakie gram, co dodają. Na początku zajmijmy się tą podstawową rzeczą, czyli tutaj jak mamy sobie, wybraliśmy, stworzyliśmy mapę losową ze względu na to, że w H D modzie jak mamy losową mapę, to przy bohaterach pokazuje nam się więcej statystyk, a dzisiaj odcinek o wyborze bohatera startowego. Jeżeli źle wybierzemy bohatera startowego, może to czasem e, zadecydować o tym, czy wygramy, czy przegramy. Wiadomo, że też wybór miasta dużo decyduje. Aczkolwiek jeżeli wybierzemy złe miasto i złego bohatera, to w ogóle jesteśmy w czarnej. Ale jak wybierzemy, nie wiem, złe miasto i dobrego bohatera, tego bohatera ogarniemy, to są szanse na wygraną. Także zacznijmy. Mamy dziewięć miast. Zaczniemy od zamku. To jest bardzo podstawowy zamek. Zamek idealny dla kogoś, kto gra po raz pierwszy. Mamy dwóch strzelców. Mamy całkiem dobrą siódemkę, całkiem dobrą yy, szóstkę. Siódemka, czyli siódmy tier. Tak jak tutaj widzicie, pikinier, łucznik, gryf. To są poziomy i pikinier jest pierwszy, anioł jest siódmy. To jest całkiem dobrze zbalansowany zamek, idealny dla yy, początkującego gracza. Jeżeli chodzi o bohaterów do tego zamku, ja polecam Orina, ponieważ Orin ulepsza łucznictwo, a mamy dwóch łuczników, więc na pewno będziemy dużo na tym zyskać. Startuję z dowodzeniem i startuję z łucznictwem, z tymi dwiema umiejętnościami. No i tutaj na początek możemy dostać gryfy. Drugi mój wybór to jest Waleska. Waleska ulepsza łuczników i z każdym jej poziomem łucznicy mają coraz lepsze statystyki. Więc y, idealny wybór, bo na początku możemy naprawdę dużo podziałać. Też startuję z łucznictwem i dowodzeniem. Jeżeli chodzi o magów, czyli tutaj tą dolną część bohaterów, No to na pewno, yy, słuchajcie, możemy zacząć od tego, bo tu mamy od, od Adelaidy. Mamy tutaj zaawansowaną mądrość, aczkolwiek w przypadku zaawansowanej mądrości trzeba uważać, bo jak zmaksujemy przy awansie na drugi poziom mądrość, no to będziemy musieli uważać przy wyborze kolejnej umiejętności przy wyższych poziomach, bo wtedy jak na przykład nam wpadnie exp, to mamy dwa do wyboru. Wpadnie nam, nie wiem, yy, balistyk, ten, yy, balista i wpadnie nam, nie wiem, sokoli wzrok. No to jesteśmy w czarnej, że tak powiem. Riona bym nie brał, bo to jest tutaj yy, pierwsza pomoc, to jest raczej rzadko używane, a przede wszystkim nie brałbym Sani. Sokoli wzrok jest najgorszą umiejętnością w Heroesach, więc jeżeli gdziekolwiek będziecie mieć postać, która ma sokoli wzrok jako specjalność, bądź w startowych umiejętnościach ma sokoli wzrok, uciekać jak najdalej od tej postaci. Yy, czy można wziąć Cuthberta? Ewentualnie. Cuthbert też nie jest taki wcale głupi. No i Loris. To też jest całkiem niezłe. Psalm mocy jest bardzo dobrym czarem. On jest ogólnie tutaj jako modlitwa. On podnosi statystyki, tak jakby ten psalm mocy zawiera przyspieszenie, yy, jej przyspieszenie yy, zew krwi, więc walczymy skuteczniej. Yy, ma, jesteśmy szybsi na mapie, więc to jest całkiem niezły bohater. Yy, a nauka dorzuca też yy, większą liczbę doświadczenia, która wpada. Więc tych dwóch, yy, Leonsa i Adelaide, to są czterech bohaterów, których bym wybrał. W mapach, które nie są losowe i które są w dodatku Shadow of the Dead, wybierając zamek, nie w każdej mapie, to też trzeba zaznaczyć, pojawia się bohater, który się nazywa Sir Myliś. I jeżeli jest do wyboru Sir Myliś, wybieram go, bo on ulepsza przyspieszenie dla y, naszych herosów. Dla, przepraszam, dla naszych jednostek, więc z każdym levelem te jednostki będą się szybciej poruszać, a jak dodatkowo im wrzucimy przyspieszenie, no to te jedynki, dwójki będą mogły bez problemu latać jako... dolatać już po całej mapie, więc tutaj no nie ma... Na pewno nic nie stracicie na tym. Dobrze, przełączę tutaj. Wybieramy zamek drugi. Yy, Bastion. Yy, średnio lubię ten zamek. Ma kilka fajnych yy, feature'ów. Smoki oczywiście są zawsze spoko. Elfy yy, to jest bardzo dobra jednostka, tylko problem jest taki, że Mamy krasnoluda, który jest bardzo powolny i mamy drzewca, który jest bardzo powolny. Aczkolwiek jak go przebustujemy, drzewiec jest ogólnie w dużej ilości drzewiec, jak mu damy szybkość i tak dalej, to to jest O P, O P ścierwem, ale Pegas, Pegas jest bardzo papierowy, więc tutaj duży problem jest, jeżeli chodzi o, o Pegaza. Mamy dwa, dwóch lataczy i niestety tylko jednego strzelca. Ja zazwyczaj olewam Pegazy i leśne elfy ulepszone rozbijam na dwa, na dwa stosy jednostek i wtedy dopiero y, cokolwiek się dzieje. Jeżeli chodzi o bohaterów. Y, Mefala. Y, płatnerz, wiadomo, więcej obrony. Y, to też nam dorzuca duży, duży, że tak powiem, duże szanse na przeżycie dla właśnie tych papierowych jednostek typu Pegas czy typu Centaur. Centaur też jest całkiem papierowy. Kogo tutaj można by było wybrać? Kyrę. Ja uwielbiam grać postacią Kyrę ze względu na to, że ma logistykę. I ma specjalność logistyka. Logistyka w Heroesach pozwala nam się więcej przemieszczać po mapie. A jak tu widzicie, jest ta zdolność o pięć procent zwiększana co poziom. Więc jak już mamy, nie wiem, osiemnasty, dziewiętnasty poziom, mamy logistykę na pełnym, gdzie na pełnym logistyka daje nam trzydzieści procent więcej ruchu i mamy tu plus pięć, to jesteśmy w stanie się poruszać praktycznie dwa razy dłużej niż yy, oryginalnie na starcie. Jeżeli chodzi o magów, Malcolma nie bierzemy. Zdecydowanie nie bierzemy. Ja bym się zastanawiał nad Eleszarem. To jest całkiem dobry wybór. Yy, Gem bym pominął i chyba tak naprawdę jeszcze Uland byłby spoko. Aczkolwiek ta balistyka nie jest najlepszym też pomysłem. Kogo tutaj mamy jeszcze? Koronius, nauka czarów, ten insurekcja, inkantacja mocy. To nie jest jakiś turboczar. Więc Eleszar, myślę, że to jest, to jest dobry wybór. Także Nefala, Kyre, Eleszar to są bardzo dobrzy bohaterowie z Bastionu. Przechodzimy do Fortecy. No, tutaj mamy ciekawą sprawę, bo tutaj jest trzech strzelców. Mamy Gremlina, którego ulepszymy, strzela, maga, wiadomo, strzela i gigant, jak będzie ulepszony, to wtedy też strzela piorunami. To jest bardzo drogi zamek, dlatego trzeba też dobrego dobrać Heroesa. I tu też trochę jest tak średnio, jeżeli chodzi o wybór. Dużo osób wybiera Solmyra. I myślę, że to jest całkiem dobry wybór, aczkolwiek yy, zależy, czy będziemy, czy chcemy używać yy, ofensywnych czarów, czy defensywnych. O czarach zrobimy materiał w przyszłości. Tutaj łańcuch piorunów jest ulepszany, ale startuje z mądrością i z talentem magicznym. Talent magiczny zwiększa nam obrażenia w czarach, a mądrość daje nam możliwość nauki się, nauki czarów poziomu trzeciego. Więc to jest dobry wybór. Dużo osób gra Astralem, bo jest podobny do Gandalfa.
Ale tutaj jest y, hipnoza. Hipnoza, jeżeli chcemy się pobawić, to jest spoko czarem. Ale też można bardzo łatwo go zablokować i tutaj też jest zaawansowana mądrość, więc jest problem odnośnie mądrości. Kogo można dalej? Tutaj. Nela. Jako płatnerz to jest też dobra opcja zawsze, jeżeli nie wiemy, jakiego wybrać bohatera, warto wybrać tego, który ma płatnerza, bo to wtedy dajemy więcej obrony dla naszych jednostek. Ale tutaj nauka czarów trochę mi nie pasuje, nie lubię tego, tej umiejętności. Kogoż mógłbym wam więcej powiedzieć? O, Cyra też jest całkiem spoko. Ulepszanie przyspieszenia zawsze na propsie, jak złapiemy szybko magię ziemi na mistrzu, to wtedy wszystkie jednostki przyspieszamy, a skoro jest to z większą efektywnością ten czar, no to być może golemy będą mogły przelecieć przez całą mapę. trzysta pięćdziesiąt złota to jako pierwszy bohater to nie. To też spoko, ale fortuna nie jest, nie jest lepszą umiejętnością. Tą to pomijać. Misty nie. Tak, żebym wybrał Nelę, ewentualnie Solmyra. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o takich wartych yy, bohaterów. Tutaj jeszcze Cyrę polecam. Cyra też w sumie, w ostateczności. Nela, Sormyr i Cyra. Inferno. Yy, zamek z diabłami. Diabły są całkiem dobrą jednostką. Demony są spoko, piekielne ogary są spoko, ale ulepszony łucznik no może nam trochę napsuć, bo wtedy rzuca kulą ognia i on trafia we wszystkich. To nie jest fajne. Tutaj myślę, że wybór nie jest wcale trudny. Wybieramy Zydara. Talent magiczny zawsze nam tutaj będzie zwiększał obrażenia, jeżeli chodzi o czary, także myślę, że to jest dobry wybór. Ewentualnie możemy wziąć sobie Aidena, gdzie zwiększa tą inteligencję. Też jest to całkiem niezły wybór. Patrzę tutaj, Olema to raczej bym nie brał. Teraz tych bardziej tutaj ofensywnych. Ogary to nie. Ogólnie jak jest Pyrę, może, bo ta logistyka jest całkiem tutaj ciekawa. Nie, jednak bym wziął Zydara, ewentualnie Aidena. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten zamek. Nekro. Jeżeli chodzi o Nekro, to wybór bohatera startowego jest jeden. Jest to Tant, który ma umiejętność animator. I zwiększa się ten animator z każdym levelem Tanta. Animator jest to wskrzeszenie nieumarłych. W przeciwieństwie do czaru wskrzeszenie, o którym będzie całkiem za niedługo, nie potrzebujemy tutaj mistrzostwa w magii ziemi, żeby te jednostki na stałe do nas przywracały. Więc Tant myślę, że jest najlepszym wyborem, jeżeli chodzi o ten zamek. A jeżeli jakimś przypadkiem nie możemy wziąć Tanta, to Sandro jest drugą opcją. Innych bohaterów w ogóle nie ma co brać pod uwagę. Ten dramat.
Jest w którejś tam, yy, pamiętam, w którejś yy, kampanii Nimbus jest. A to jest bohater, który najczęściej jest u komputera. Jak komputer gra Necro, to bardzo często ma tego bohatera. Reszta, nie wiem, czy tutaj warto cokolwiek o nich wspominać. Także brałbym kogoś z tej dwójki, czyli Tant i Sandro. Lochy. Tu się robi ciekawiej, bo tu moim zdaniem jest czterech bohaterów wartych, ale też o zamku. Czarny Smok, najlepsza siódemka w grze. Minotaury są całkiem silne, dwójka strzelców, harpie denerwujące bardzo z dużą prędkością. No i troglodyta całkiem solidna jedynka. Dobrze. Jedeti. To jest mój wybór jeden, jeżeli chodzi o bohatera. Tylko jest jeden minus. Ten minus mieliśmy już tutaj, omawiałem go parę razy, czyli zaczynamy z zaawansowaną mądrością. Także szybko trzeba złapać jakąś inną umiejętność, która nas interesuje, żebyśmy nie wpadli w jakieś tutaj tarapaty. Drugi jest Alamar. I tutaj ten problem zaawansowanej mądrości nam odpada, ale mamy naukę czarów. Nauka czarów nie do końca jest fajną rzeczą. W sensie nie, może jest fajna, ale nie jest na tyle przydatna, żeby z niej jakoś mocno korzystać. Jeżeli nie możemy w jakichś przypadków, bo możemy ustawić, że mag- magowie nie, nie grają, to są takie zaawansowane ustawienia, da się to zrobić, to wtedy wybierałem, wybrałbym, jeżeli chodzi o yy, bohaterów typowo, typowo walki, wybrałbym Shaktiego, no bo na starcie mamy tutaj, widzicie, możemy lekko mieć dziewięćdziesiąt troglodytów na starcie, więc podstawowych tych przeciwników będziemy mogli nawet yy, z nimi nie walczyć, to bo uciekną w popłochu. A drugim wyborem jest Gunnar. Gunnar polepsza logistykę, aczkolwiek tutaj ta taktyka no, nie jest jakoś najlepszym pomysłem, ale Gunnar też sobie poradzi, też, też da radę, to jest też dobry wybór na start. Twierdza. To jest ciekawy zamek. Nastawiony głównie na atak i z papierowymi jednostkami. W większości, no bo Behemoth jest całkiem silny, Cyklop jest całkiem denerwujący i ulepszone Roki też robią robotę. Wybór bohatera? Gundulę bym wybrał, jeżeli idziemy w czary, aczkolwiek ten zamek ma gildię tylko do trzeciego poziomu, więc tu może być z tym różnie. Jeżeli nie idziemy w... A czy tutaj jeszcze, jeżeli chodzi o maga, to można Desę wybrać. Desa ma tą logistykę, to też, tak jak mówiłem, logistyka tutaj dużo daje. Ale jeżeli idziemy typowo w atak, to Crackhack. Pozamiatacie bez problemu, nawet Crackhack ma kampanię singlową, więc robi na straszną robotę jako bohater. Kogo bym nie wybrał? Yy, tak na szybko tutaj przeklikam. Orisa bym nie wybrał. Ale Oris też niestety w którejś kampanii jest, więc bohater z sokolim wzrokiem. Świetny wybór.
Cytadela, chyba najbardziej nielubiany zamek przez graczy, głównie ze względu na to, że jest jeden strzelec, który jest najgorszy. Mamy dużo jednostek, które y, są całkiem dobre, ale są yy, chodzące. Lataczy mamy dwóch, yy, którzy nie mają jakoś dużo H P, więc mogą szybko odpaść i wtedy przy oblężeniu jesteśmy no, w dużym problemie. Tutaj jeżeli chodzi o bohaterów. Styk. Całkiem dobry bohater, jeżeli chodzi o czary. Aczkolwiek tutaj też jest tylko gildia do trzeciego poziomu. No i jeżeli chodzi o wojownika, to wziąłbym Tazara, bo Tazar podnosi nam, <coughs> przepraszam was, podnosi nam obronę, tak? Czyli płatnerz zwiększa nam obronę jednostek, więc wtedy mo- możemy zrobić trochę problemów dla naszych przeciwników. Czy ktoś tutaj jeszcze, ewentualnie Andrę możecie wybrać, bo to inteligencja to zawsze, zawsze fajnie. I ostatni zamek, bardzo ciekawy zamek, bo mamy feniksy, które się odradzają po tym, jak zginą. Tam mała ich ilość, ale też rekrutują się przeciwko, przeciwnie do reszty siódemek dwa razy większej ilości. I są najszybszą jednostką w całej grze. Mamy dwóch strzelców, ulepszony żywiołak powietrza i ulepszony żywiołak wody. Nimfa jest całkiem szybką jednostką, żywiołak umysłu bardzo robi robotę. Żywiołak ziemi typowy obrońca dla y, strzelców, no i ognia też obrońca dla strzelców. I ten zamek ma jeden duży problem, bo ten zamek ma słabych bohaterów na start. Ja z tego, co tutaj kojarzę, to wybrałbym tylko tego. Ze względu na to, że ulepsza tych żywiołaków psychiki, ma podstawowy atak i logistykę. Tu też nie skupiałbym się bardzo na wybraniu bohatera, który miałby którąś z ma magii. Czy tam magię powietrza, magię y, ognia. Na przykład tutaj, jak dobrze pamiętam, y, Ciele ma magię wody. Ale miałem tu bohatera, który... O, tutaj, Brise. To jest całkiem dobry wybór, jeżeli chodzi o yy, czarodziei w tym zamku. Ale magię powietrza możemy mieć, kupując budynek w zamku. O zamkach będzie w następnym odcinku, więc tutaj nie będę też się mocno rozwijał. Bo możemy postawić uniwersytet magiczny w zamku i tam możemy się nauczyć wszystkich magii, więc jakoś się szarpać o to, żeby to nam wskoczyło, to też, jako żeby to było nam na starcie, to jakoś bym o to nie walczył. Mądrość też całkiem szybko może wpaść, więc nie martwiłbym się, że bierzemy tutaj typowego wojowni- typowego bohatera wal- walczącego. Ok, z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek. W następnym odcinku będziemy już robić odcinek typowo omawiający zamek. I będziemy iść po kolei, czyli najpierw zrobimy zamek, potem zrobimy bastion, fortecę, inferno, nekro, loch, twierdzę, cytadelę oraz wrota żywiołów. Będę omawiał tam, tak w głównych rzeczach, jak, roz, jak rozbudować się przez pierwsze dwa tygodnie, to jest w sumie kluczowe. Druga kwestia, jak, jakie wojsko, w jakie wojsko iść, jak yy, ustawiać. Trzecia kwestia, jakie mamy dodatki, jeżeli chodzi o zamek, czyli te budynki specjalne. A czwarta kwestia, ostatnia, yy, to już tak na sam koniec, co daje nam Graal? Bo jak wiecie, w grze można zdobyć Grala. Po zdobyciu Grala yy, trzeba go przywieźć do zamku i wtedy dostajemy jakieś dodatkowe rzeczy. Także z mojej strony to tyle, trzymajcie się i do następnego. Hejo!